Nowy sprzęt do kręcenia filmików. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Wiem, długo mnie nie było, ale może uda się teraz wrzucić więcej tematów i wrócimy troszkę do kanału. Zdrada. Bardzo złożony, skomplikowany i ciężki temat dla wielu osób. Ale głównie dlatego, że każdy ma swoją definicję zdrady i co jest zdradą, co nie jest zdradą. Więc podejdziemy do tematu na dwa sposoby. Po pierwsze, co to jest zdrada? A po drugie, co z tym zrobić, tak? Jeżeli ktoś nas zdradza, albo uważamy, że ktoś nas zdradza. No i tak jak mówiłem, większość kłótni i dyskusji i nieporozumień bierze się stąd, że każdy ma swoją definicję tego, co jest zdradą, a co nie jest zdradą. Bierze się to stąd, że ludzie się bardziej skupiają na czynnościach, na uczynkach i zachowaniach, zamiast się skupić na kontekście. No kilka przykładów. Czy na przykład jeżeli moja partnerka ma kogoś fajnego w pracy i umówili się na kawę i sobie pójdą na tę kawę pogadać, świetnie się bawią, ja o tym wiem, ja wiem dokładnie, co się dzieje, nawet ją podwiozę na tą kawę, dziewczyna wróci z tego spotkania, ucieszona, uchachana, jeszcze sobie pogadamy. Czy to jest zdrada? Spotkała się z innym mężczyzną, tak? Na kawę. Czy jeżeli moja partnerka jest na przykład, jest bi, prawda, że lubi i mężczyzn, i kobiety i ma bliską przyjaciółkę, no i pójdą sobie na imprezę, i pójdą sobie na drinki, i może się coś wydarzy, ale ja o tym wiem i ja to rozumiem, mi to nie przeszkadza, jestem na tyle wyrozumiały i moja partnerka potrafi tak to zrobić, że ja się czuję z tym komfortowo. Czy to jest zdrada, mimo że może nawet się coś wydarzyło fizycznego między nimi? No raczej nie, ponieważ ja wszystko wiem, ja jestem spokojny, nikt mnie nie okłamuje, nikt mnie nie oszukuje. Czy jeżeli mamy z partnerką taki fajny związek, że możemy się powygłupiać i sobie pójść razem do jakiegoś strip klubu, czy coś porobić głupiego na internecie, poczatować? No też nie, ponieważ ja o tym wiem, oboje wiemy, gdzie jesteśmy, co się dzieje, nikt nikogo nie oszukuje, nikt niczego przed nikim nie chowa, więc no ja się nie czuję zdradzany. Natomiast jeżeli poznałem kogoś, zaczynamy związek i nagle się okazuje, że ktoś jakieś wiadomości na telefonie chowa, o, nie chcę, żebyś widział, bo no nie chciałem, żebyś zobaczył, bo to ci się to nie spodoba. Mimo że jest to taka banalna sprawa, ale no można się poczuć oszukanym i właśnie zdradzonym. Ponieważ zdrada to nie są jakieś konkretne uczynki, czy rzeczy, czy zachowania, tylko chodzi o kontekst. Czy ktoś nas oszukuje, czy ktoś przed nami coś chowa, czy nie. Więc najmniejsza rzecz, którą ukrywamy i którą oszukujemy partnera, partnerkę, jest zdradą, a nawet duże i poważne rzeczy, ale o których partner czy partnerka wie i nie mają z tym problemu, nie będą zdradą, ponieważ no, to właśnie chodzi o ten kontekst. Czy ktoś nas próbuje oszukać, czy nie. Ile par, ile związków, tyle różnych układów, więc no, są różne rzeczy, które komuś będą odpowiadały, inne będą nie odpowiadały, ale dopóki obie strony wiedzą, co się dzieje i rozmawiają na ten temat i każdy wie dokładnie, w jakiej sytuacji, nie ma zdrady. Chodzi o kontekst. Czy ktoś nas oszukuje, czy ktoś nam ściemnia, czy ktoś coś przed nami chowa. To jest zdrada. No. No i teraz aspekt drugi. Co z tym zrobić? No tutaj decyzję każdy musi podjąć sam. Ja się mogę tylko podzielić moim doświadczeniem życiowym, swoim i co poznałem u innych ludzi. No oczywiście nie ma sensu niszczyć fajnego związku, fajnej relacji tylko dlatego, że było jakieś nieporozumienie, ktoś coś nie dopowiedział. No zapomniałem ci powiedzieć, że wczoraj spędziłam 10 minut na telefonie z kimś tam. No nie bądźmy tutaj dziecinni, no jesteśmy dorośli. No natomiast każdy powinien znać swoją granicę tolerancji i jeżeli się dzieją rzeczy, które nam nie pasują, to mamy pełne prawo no, to zgłosić i ewentualnie się z czegoś wycofać. Jest taka przypowieść, jest taka historyjka, która się bardzo dobrze odnosi właśnie do zdrady. O skorpionie i żabie. Szedł sobie skorpion przez las i trafił na strumyk. Skorpion nie umie pływać, więc nie wiedział, jak ten strumyk przekroczyć. Rozgląda się, rozgląda i dojrzał żabę. Podszedł do żaby i zagadał. Słuchaj żaba, potrzebuję się dostać na drugi brzeg, czy możesz mnie przewieźć na swoim grzbiecie? No żaba na to, no nie było problemu, ale boję się, że no jesteś skorpion, więc mnie urządlisz i umrę, a może nawet oboje zginiemy, no to nie jest dobry pomysł. No ale skorpion w końcu namówił żabę, żaba się zgodziła. Skoczył żabie na plecy, płynął przez strumyk. Mniej więcej w połowie tego strumyka skorpion wziął i dziabnął żabę żądłem. Żaba przerażona resztkami sił mówi do skorpiona: dlaczego to zrobiłeś? Przecież obiecałeś, teraz oboje zginiemy, utoniemy. A skorpion na to: bo taka jest moja natura. No, więc pewne rzeczy można, dopóki jest komunikacja, dużo rzeczy można rozgadać, dużo można przekomunikować i rozpracować i znaleźć kompromis. No natomiast są rzeczy, które no, są po prostu bezwzględnie zdradą. Ktoś nas oszukał, ktoś coś przed nami chował. No i tak naprawdę jesteśmy dorośli, więc to nie tak, że szedłem ulicą, zupełnie niechcący się potknąłem, ubraniami zahaczyłem o krzaki, więc ze mnie spadły i upadłem na nią, jednocześnie wchodząc do środka. No, Różne romanse, różne rzeczy wymagają energii, czasu i nakładu, więc jeżeli ktoś takie rzeczy robi za naszymi plecami, no to jest to oczywista zdrada, tak? Ale najważniejszą rzeczą, bo to jest największy problem wśród jakichś nieporozumień i kłótni, ludzie próbują dyskutować, co jest zdradą, co nie jest zdradą. A, nie przesadzaj, to nie było nic takiego, albo no, inni robią takie rzeczy i to nie jest problem. Jeżeli ktoś coś przed nami ukrywał i czujemy się oszukani, to jest to zdrada. I to nie muszą być rzeczy seksualne. To mogą być naprawdę banalne rzeczy, no ale które świadczą, że po prostu no, nie możemy partnerowi, partnerce zaufać i które psują całą relację. No. Więc tak, taki mały rozkład, mam nadzieję, że to komuś troszeczkę poukładał w głowie, na temat zdrady. No. Obiecuję więcej filmików.